Byś jeszcze chciała powiedzieć? Może tak, a, a ja najwyżej uzupełnię.
Na wstępie to ja bardzo serdecznie szanownych Państwa witam. Wszystkich razem i każdego z osobna mocno ściskam. Dziękuję. I dziękuję bardzo za to, żeście Państwo dzisiaj poświęcili swój czas cenny i przyszli. Ale myślę, że będziecie się dobrze bawić, dlatego że dzisiaj jest tak dużo tak atrakcji, jak pani dyrektor nam powiedziała, że no, wszystkiego dobrego życzę i dobrej zabawy. A na wstępie jeszcze bardzo dziękuję szanownej dyrekcji za to, że mnie y, zorganizowała tę wystawę. Y, dziękuję panu dyrektorowi, dziękuję pani, z Sabin, pani dyrektor Sabince, dziękuję pani Basi Klemendorf z osobami, którzy pomagali przy tej wystawie. Dziękuję również obecnej pani prezes Jadzie Zawadzkiej, która trzy lata temu mnie pomagała i zorganizowała mi pierwszą wystawę. Może gdyby nie ta pierwsza, to dzisiaj też by jej nie było. Ale powiem tak, że jak kto tutaj, kto tutaj przyjdzie raz, to wraca, jak bumerang.
Dałaś ten impuls.
<laughs> Także y, y, chciałam jeszcze króciutko podziękować pani prezes honorowej za to, że mnie mobilizowała, pani Teresce Rybaczyk, mobilizowała mnie do, do pracy, <laughs> do malowania tych obrazów. Dziękuję również swojej kochanej rodzinie. Dziękuję siostrze Hani, która mnie bardzo wspierała, pomagała, i jej mężowi Krzysiowi, który pomagał mi w, obram- w obramowaniu tych obrazów. Teraz króciutko powiem, dlaczego nazwałam wystawę Koło Czasu. Czasu i dlaczego koło. Zainteresowałam się niebem <laughs> i planetami, gwiazdami i stąd też to koło zastosowałam w swoich obrazach. A czas to, proszę Państwa, no panta rhei szybko płynie, a jeszcze zacytuję takie łacińskie powiedzenie: tempora mutantur nos et mutamur in illis. Czas ucieka i my razem z tym czasem starzejemy się. Także tyle, jeśli chodzi o temat wystawy. Cóż mogę powiedzieć? Powiem krótko jeszcze, że maluję na płótnie farbami akrylami. Zastosowałam w tych obrazach dużo szarości, kolorów szarych i, i czerni, dlatego że te kolory, gdy złączymy po, wszystkie kolory połączymy, to powstanie nam kolor szarej ziemi. Dlatego no, wszystkie te kolory są.
Cóż jeszcze? Jeszcze powiem, że w obramowaniu tych obrazów znaków zodiaku yy, użyłam koloru błękitu, a to dlatego, że kojarzy nam się z błękitem, z lazurem nieba. A kolor niebieski, proszę Państwa, to, to jest taki kolor, który prawdopodobnie w psychologii kolorów uważany jest za najbardziej inteligentny kolor. Wiem, że ten kolor panowie bardzo lubią. <laughs> Ja też. Ale jeszcze powiem taką anegdotkę o tym kolorze, że kiedyś na wsiach y, w pomieszczeniach malowano ściany w kolorze niebieskim. Do wapna dodawano troszeczkę farbki i powstawał kolor niebieski, tym malowano. Dlaczego? Dlatego, że, y, że tego koloru nie lubią bardzo muchy. Uciekają od tego koloru. My, my lubimy. <laughs> Tak.
Na Kielecczyźnie wszystkie domy na niebiesko pomalowane oznaczają, że tam jest panna na wydaniu, żeby kawaler nie zabłądził.
Na niebiesko, właśnie. O, tak, ale ty, o tych kolorach to moglibyśmy mówić całą noc, dlatego, ponieważ no, mamy jeszcze, <laughs> jeszcze przed nami tyle różnych atrakcji, dlatego y, po dyskusji porozmawiamy, a teraz,
Ale ty jesteś największą pierwszą atrakcją.
a teraz, proszę Państwa, przejdziemy do niespodzianki. No. Mamy, mamy taką szklaną kulę, tutaj ma pani Agniesia. W tej szklanej kuli znajdują się losy. Proszę je potraktować nie jako wróżbę, tylko jako y, przyjemną zabawę. Y, wśród tych losów jest jeden los ze znakiem zodiaku y, naszej dzisiejszej nocy biblioteki. To jest właśnie ten obrazek. Kto wylosuje ten los, otrzyma ten obraz w prezencie. Zapraszam do losowania. I proszę Państwa, zapraszam jeszcze na, na skromne ciasteczko, bo zaraz po mnie występują panie.